Aha, czyli tu. Góra Dzikowiec. Znaczy jest kurwa znaczek.
To akurat zaskoczenia nie ma, co?
Wolne, wolne.
Krastek ostatnio to taki trochę zasraniec.
Także tak.
Dokładnie po powrocie. Po prostu taki, nie wiem jak to goniło czy coś, ale, ale po prostu takie koncerty w brzuchu. Ja jeszcze raz, wiesz, nie musiałem przykładać telefonu, to wystarczy.
Na początku. Do pierwszej tamy.
Nie, nie ma aż takiego strasznego tego.
A, uważajcie na nietoperzy. Ile nas jest teraz za mną? Paweł?
Co?
Ile osób jest za nami?
Raz, dwie.
Dwie?
Dwie. Na razie nikt więcej tu nie idzie. Dobra. Ruszyli? Ruszyli. Ciśniemy dalej.
Powoli, bez pośpiechu, bo tu jest dużo cegieł i naprawdę tylko dziadostwo.
Dobra.
Pod nogi. Jak będziemy wychodzili...
No.
Jak będziemy wychodzili, to możecie wejść tutaj też.
O kurde. To jest ten poziom ukryty?
Nie, to jest jeden z jeszcze dodatkowy. Tu idą boczne, boczne, te, boczne korytarze.
Wow.
Więc tu można wsadzić łeb, tylko bardzo ostrożnie, bo po tamtej stronie jest niesamowicie spękane. Tu też można docelowo wleźć. A to na powrocie, jak ktoś będzie miał jeszcze ochotę.
Później, później. Zaraz z tym.
Mamy czas jeszcze, bo oni tam się będą chwilę przeciskali, więc nie musimy się pchać na siebie. A ja wolę widzieć, że są cztery osoby. Sztolnia jest ogólnie sztolnią wodną, która powstała sobie już znacznie wcześniej przed drugą wojną światową. Służyła do poboru wody dla wsi, czyli tak naprawdę głównie do tego. A w czasie drugiej wojny światowej weszła tu operacja Todt, znaczy organizacja Todt, czyli ta, która budowała obiekt Riese. I na końcu zaczęli ryć kolejne tunele. I to takie równoległe do siebie, żeby prawdopodobnie stworzyć jedną komnatę. Znowu jakiś obiekt, tylko ten nie był związany jak gdyby z Riese, ani wpisany w Riese. Ta obudowa to już chyba było dzieło naszych specjalistów od wody. Bo jest tu parę odejść lewa, prawa, a, i one zostały zabudowane. Łącznie z tym drugim poziomem, który żeśmy odkopali kiedyś. Cztery? Cztery? Cztery chyba.
No jeszcze ten, Adam z tyłu.
Adaś się nie, Adaś B.
Kochany, masz, teraz masz przewagę bycia trochę niższą.
Co? No.
Ja się nie wyprostuję.
No, no ja też się trochę, wiesz, garbię. Ale...
Uwaga, nietoperek.
Uwaga, nie topesz, nie obudzić go.
On już nie śpi, ale tu
Gdzie on jest?
Tutaj po lewej.
lewa strona.
O Jezu! Nagrałem to?
Cześć, tobie. Ale ładny. Cześć, piękności. A pokaż rączkę.
No to sobie możecie zajrzeć, jak wygląda to w oryginale. Która część została budowana. Tak.
Ale nigdy nie widziałam nietoperza tak blisko.
O, spoko.
Jeszcze raz proszę o powtórkę.
No nie podoba mu się to, nie świecimy. Na pewno. Dobra. No, trochę bardziej prosto.
Człowieku słońce.
O kurczę. Kolejny znak firmowy Gór Sowich. Bardzo często widywany. Zresztą też w Kotlinie Kłodzkiej. Chociażby.
W drugą stronę narysowane.
Co?
A, no.
No, w drugą stronę zrobione.
Tak.
Ty, tutaj jakaś komora jest.
Tych takich komór miałeś kilka, nie?
Mhm. Tu mamy brak obudowy przez chwilę i tu znowu.
Czasem jak idziesz, to tak jakby ta sztolnia była oświetlona ogólnie.
A jest na siedemdziesiąt procent baterii tylko.
No.
To był, to był dobry zakup. Widzę to po miniaturce w kamerze, że świetnie oddaje kolory, objętość chodnika.
Ja na tym kamieniu zostawiłem plecak.
Uważaj tu.
Zostałem tu sam, a plecak mi spadł.
Zanim wlezą to...
O kurde.
Tak się prze... A byłem tam, a plecak się przewrócił, a ja mówię, o kurwa.
A to bez sensu wąchać czyjąś dupę za mocno.
Coś się wydarzyło. Ale z góry się leje. Mhm. Tak tam, patrz, patrz, za tobą plastik.
Co to jest to, to, to czerwone?
To?
Czemu, czemu to skała jest taka?
Gnejs, i to tutaj jest bardzo dużo też gnejsowych, plus do tego czerwonego piaskowca jest sporo.
A.
Yy, to się nie ten, nie dopiera tak kurwa łatwo, nie?
Dobra. Takie, zostawmy sobie parę metrów, słuchajcie, tam jest, jest w pewnym momencie, że trzeba, kończy się sufit, podłoga idzie cały czas do góry, trzeba dzioba wysadzić do góry i po prostu się wywinąć, tak? Czyli będzie dziura, przez którą trzeba wyjść, tam już jest przestrzeń.
Dobra, generalnie na plecach czy na... Czy na...
Na brzusz, znaczy tak, na czworaczka, a potem już się zgasi do brzucha.
Łukasz, jak będzie tam trudno, to wyciągnę ręce, podam ci, doświetlę ci kamerę.
Dobra.
Jeśli będę miał problem przejść z sprzętem w ręce, to przejmiesz to ode mnie na chwilę przy wychodzeniu, dobra?
Mhm. Mhm.
Jak tam będziesz na górze już.
Dobrze, portfel i karty kredytowe.
I telefon.
I telefon. Dobra. Ty, w ogóle się nie leje z góry.
Pewnie zaraz się wezmę.
Bo jest zajebane.
Zatkane jest?
Czekaj, tu jest drugie wejście. Ty, tu jest drugie wejście. Poczekaj chwilę.
Gdzie? Nie wchodź tam może, póki my tu jesteśmy, co?
Nie, nie, nie mam zamiaru. Zasypane jest.
No bo tu woda leci za obudową. Wszystko leci za obudową.
Trzeba było odgruzowywać. No tak mi się wydaje, że to jest to miejsce. Tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie?
O kurde, ale tam jest mała szparka.
Ty, chyba jest zasypane, wiesz?
No, mi się wydaje, że to mi to miejsce.
Tak. Tak.
Można gruzić, ale to jest godzina.
Można próbować się przecisnąć.
No, ostatnie czterdzieści minut żeśmy to odgruzowali. Za pierwszym razem. Dobra, poszliśmy. Zasypane na drugi poziom. Nie, no na samym wejściu jest zasypane.
Poczekaj, Łuki, ten... Nagram cię, jak wynurzasz się stamtąd.
Ja?
No.
Mogę?
Tak. Nie chcę się pociąć.
Uwaga, uwaga.
Idziemy dalej.
Nie, no dobra, nie dobra.
Czego nie czuję?
Wybiło ci się z tego. I z tego, i z tego. To nie, nie jest.
Tam Adam.
A później w tamtą stronę.
Czekaj.
No to sobie idź sobie.
Nie, no to niech pójdą do przodu i wrócą bokiem.
Idźcie tam do przodu.
Potem tym wejściem w bok możecie ruszyć.
Ja też kurwa takie takiego mam chujowe jakieś szczęście.
Dawaj, ja mogę iść przodem.
To już przodem, bo ja też mam takie słabe, że...
Na... Nagram wtedy, wiesz, przeźroczystość tej wody.
Tutaj ładne zdjęcie zrobię sobie.
No i co? Mamy najwidoczniej przodek. No tak.
Koniec.
Mamy przodek. Mamy Xa, czyli kurde wrong way. Eee, I co? I to tyle. To tyle.
Koniec? Tak, tak.
Film nagrany, jaką ta woda nie.
Czyli tam już dalej nie ma przejścia, ktoś to penetrował?
Dobrze, nie?
Ktoś to penetrował, Łukasz?
Jeszcze raz?
Ktoś tam poszedł mimo wszystko, zobaczyć co tam jest?
Tak, tam jest tylko, tylko początek, nawet mniej niż tutaj zrobiony.
Dobra, przepraszam.
Można, ale szału tam nie ma, bo to nie urywa.
Przepraszam.
Wracamy, zamykam.
Co jest?
Zasypane.
Nawrotka.
Kolejka.
Słuchajcie, bo tam się chyba korek zrobił.
Coś, coś tam. Coś się dzieje, co się dzieje?
I zawaliło nas.
Kolejka po hamburgery.
Idź, zawaliło nas.
Dziewczyny z Roxy czekają. Bilety sprawdzają, kurwa.
Bilety sprawdzają.
Tak.
To z drugiego poziomu nici, co?
W ogóle z wyjścia nie.
Nie ma drugiego poziomu.
Z jednej strony miałem świadomość, że to się sypie, ale z drugiej strony nie myślałem, że będzie się sypało za moimi plecami. <laughs>
Czyli trochę niedosyt jest, ale ogólnie i tak spoko, że ją przeszliśmy do czoła
Jest okej, pompa.
Tak.
Tak.
yy, po, po tym poziomie zerowym, tak?
Bo nigdy nie wiadomo, kiedy to był ostatni raz, po pierwsze.
No, że mamy w ogóle ją zaliczoną mniej więcej, nie?
Jak mówicie, że to się sypie cały czas, coraz więcej, to...
A z drugiej strony była też ten, że udało się wejść, bo to dojść do czoła można, ale później nie można o tym opowiadać. Było dobrze.
Najważniejsze, że było mokro.
No.
I w miarę ciasno.